Widzowie, jak oglądaliście film liskaDJ, D J, no to jak się zamienicie na Shapeshifterze, na w Doomy sześć i klikniecie Guardian i ten, to możecie być cały czas zamienieni.
Wysokość raty pięćdziesiąt procent państwa dochodów, czyli rata będzie dużo po prostu tych rzeczy z-, zabierała z państwa bieżących dochodów, no to wtedy będzie można z tymi wakacjami taki wniosek składać. Jak nie, jak będą państwo mieć dochody, które pozwalają na płacenie raty, to wówczas jak będzie kwota kredytu od czterystu do ośmiuset tysięcy, no to wówczas nie będą państwo te wakacje przy-, przysługiwały w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku.
Ale jak będzie po meetingu, tego jeszcze nikt nie patrzał. Ja będę jako pierwszy, jak będzie po meetingu. Więc ale ten bug nie do końca działa, bo tu jesteście niebiescy, ale okej.
Natomiast jak ktoś ma kredyt powyżej osiemset tysięcy złotych, to on w ogóle w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku nie będzie miał wakacji kredytowych.
Więc ten, no. Po meetingu wygląda to tak. Jesteście niebiescy.
To jakby wynika z tej konstrukcji, że tylko to rozwiązanie jest takie, e, oparte na tych dwóch limitach kwoty kredytu.
I tutaj jesteście niebiescy, nie? Ta nasza kamera jest na minie cały czas.
Więc kwoty kredytu powyżej tej wartości w ogóle nie będą obejmowały w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wakacji kredytowych.
Więc poczekamy sobie chwilę.
W tym roku obejmują, bo nie ma tego limitu. Więc proszę Państwa, rzecz tak naprawdę sprowadza się do dwóch kwestii.
Co ty robisz?
Oczywiście czekamy na to, aż prawo zostanie uchwalone.
Dobra, widzowie, no to czekamy.
Dla tych, co mają kredyty poniżej czterystu tysięcy, nic się nie zmieni. Ci, co mają powyżej osiemset tysięcy, w ogóle nie będą mieć wakacji kredytowych.
No, dobra, ja tu sobie czytam gazetę Among Us.
Rzecz jest tylko w tym, że tak powiem, środkowej trzeciej. I to będziemy dla Państwa jeszcze pilnować. W kolejnym wejściu postaram się Państwu w ogóle pokazać, jak dokładnie założenia do ustawy o tym mówią, bo tu się pojawia ta weryfikacja w ogóle trzech rzeczy.
Dobra, już nie czytam. No i po meetingu wygląda to tak,
Kwoty kredytu, jakie mają, będą mieli Państwo dochody i wysokości raty.
że zmieniacie się już w normalną postać.
Trzy parametry będą dla tych osób, które są między czterysta a osiemset tysięcy, mają kwotę kredytu, będą istotne, żeby dalej kontynuować wakacje kredytowe.
Więc ten bug nie do końca działa, też nie można go zrobić normalnie. Można go zrobić tylko na pratik, tak jak chcesz być impostorem cały czas.
Póki co jednak znamy te założenia, więc mam nadzieję, że ci, którzy mają niższe kwoty kredytu, mają już jasność, te co wyższe również.
Więc ten bug nie do końca działa, ale okej.
E, będziemy do tematu, proszę Państwa, wracać, jako że temat dla Państwa wiem, że jest bardzo istotny i wiele osób Państwa czeka na informacje dotyczące dalszego losu wakacji kredytowych.
Działać działa dobrze w sumie, bo się nie zmieniacie wtedy, ale też po zabiciu chyba się nie zmieniacie, ale to już zobaczymy na innym odcinku.
Wracać będziemy za sprawą Pawła Mejera. Dziękujemy serdecznie i będziemy czekać na więcej.
Nara!